Dzień doberek. Oczywiście grzyby. Stanowisko tego najpiękniejszego boruska w tym sezonie. Puściutko. Nic nie wyskoczyło. Ale tu wychodzę teraz z takich krzaczków i widzę dwie kanie sobie stoją. Więc dzisiaj będzie chyba schabowy. Okej. A nie wiem, czy... No, na pewno wszyscy tego nie widzieli, bo ja już to wymyśliłem chyba ze 2-3 lata temu. Jak fajnie sobie zrywać kanie. I kolejna. Nóżka zostaje, pierścionek spadł. Schabowe do koszyka. I zaczyna oczywiście padać. Wszedłem teraz na takie miejsce, gdzie podgrzybki stoją. I takie dosyć, dosyć ładne, duże. Tutaj dwie sztuki. I tam jeszcze kolejny. Ładne, duże, ale ja podgrzybków już nazbierałem w tym roku. Więc dzisiaj tylko prawuski, no ewentualnie kanie. Ale spójrzcie, ile grzybków jest, bo wyszedłem z tego miejsca podgrzybkowego i spójrzcie, ile maślaczków. Jest grzybków. Za chwilę dojdę właśnie do jednego miejsca z prawuskami, gdzie powinny stać, i popatrzę. O, właśnie po ciebie idę, kolego, tak, tak. Tu w tym miejscu już kilka podniosłem w tym sezonie. Właśnie takich jak ten pan. Piękny. Na piasku. Szlachcic. Śliczny. Tutaj jeszcze będą wyskakiwać takie piękności.
Dziadzia taki jakiś. Kożlarz czerwony.
I znalazłem jeszcze kolejne piękne trzy sztuki. Tam w oddali, jak popatrzycie, to koło takiego małego muchomorka stoją dwie sztuki. Piękne. A tutaj trzeci. Spójrzcie, jak ładnie. Tutaj ten to we mchu. Piękny. Piękna sztuka do mojej ręki. I jeszcze tutaj są dwa. Spójrzcie, jakie piękne. Ja za chwilę pójdę dalej w poszukiwaniu właśnie takich pięknych sztuk. A Was również zapraszam do lasu albo na moje poprzednie filmy. Pozdrawiam serdecznie. Siemka. Ten to piękny. O, ale superowiec.